Należy pomyśleć także o wyeliminowaniu smogu elektromagnetycznego. Co to jest? Telewizor z sypialni należy wyrzucić. Tam, gdzie będzie dziecko, nie powinno być telewizora, ani sprzętu elektromagnetycznego. Zabawki w stylu telefon koło łóżeczka dziecka, koło jego główki, żeby mama w sąsiednim pokoju mogła wiedzieć, czy dziecko płacze, czy nie, zapomnijcie o tym. Na zachodzie jest zakaz używania Wi-Fi w szkołach i w przedszkolach, a więc Wi-Fi w domu też należy wyłączyć na noc. W Izraelu jest kilka rzeczy, które mi się różnią od Polaków. Między innymi to, że u nich nie wolno stawiać anten telefonii komórkowej na budynkach mieszkalnych. W Polsce na każdym kroku.
Jest to silne promieniowanie elektromagnetyczne, które na pewno będzie miało wpływ na organizmy żywe, czyli na ludzi.